Nowe 25-lecie zapowiada się fascynująco. Przede wszystkim ogrom zadań w obszarze edukacji, edukacji młodzieży, różnych grup wiekowych, edukacji seniorów w obszarze zarówno finansów, cyberbezpieczeństwa, innych zjawisk, fenomenów życia społecznego. To jest coś, co trzeba robić regularnie, trzeba powtarzać. WIB będzie w to zaangażowany, robimy to z przyjemnością, ale i z poczuciem misji i obowiązku, który zresztą spełniamy również w imieniu i na rzecz banków, które nas w tym wspierają. Poza tym to są nowe wyzwania w obszarze szkoleń, w obszarze treningów, bo 25-lecie to, które następuje teraz, będzie zupełnie nieporównywalne, jeżeli chodzi o zakres kompetencji, umiejętności, o charakterystykę, profil, jak to się teraz ładnie mówi, pracownika banku XXI i kolejnych pewnie stuleci. Zmienia się otoczenie, zmieniają się banki, musi się zmieniać również zapotrzebowanie banków, jeżeli chodzi o określony typ kwalifikacji, kompetencji ludzi, którzy będą potrzebni teraz. To będą ludzie, owszem, w jakimś stopniu nadal specjaliści, ale jednak przede wszystkim ludzie otwarci, ludzie umiejący wykorzystywać to, co najlepsze w technologii, umieć poruszać się w regulacjach po to, żeby mieć ciągle zadowolonego klienta. No, zadowolony klient to jest podstawa egzystencji każdej firmy, banku również. Musimy wszyscy się nauczyć, przyswoić. Będziemy się uczyli zawsze, ciągle, wszędzie i to nie będzie tylko pogłębianie wiedzy w danej specjalności. Będziemy się uczyli rzeczy nowych. Będziemy się uczyli, w jaki sposób wykorzystać na przykład blockchain do usprawnienia procesów wewnątrz banku i relacji z klientem. 2 lata temu nie znaliśmy nawet tej nazwy. To była tylko jakaś historyjka o bitcoinach, która na zapleczu miała tę technologię. A teraz będziemy po prostu na rynku mogli konkurować tylko dzięki temu, że będziemy zatrudniali ludzi otwartych, ludzi gotowych poznawać nowości, a przede wszystkim umiejętnie, mających umiejętność wykorzystania ich dla dobra klientów.